Cześć, z tej strony Cezar i witam was w trzecim odcinku A E W Shortcut. Omówimy sobie dzisiaj ostatni Dynamite przed galą Pay-Per-View Double or Nothing, które miało podgrzać atmosferę przed niedzielą i uważam, że wykonało swoją rolę należycie. Otwieramy galę jednym z ważniejszych wydarzeń na tygodniówce, czyli Steel Cage Match między Shawnem Spearsem a Wardlowem. Steel Cage z nieco zmodyfikowanymi zasadami, ponieważ wygrana przez ucieczkę z klatki nie wchodziła w grę. M J F był oczywiście sędzią specjalnym, a dotknięcie go przez Wardlowa skutkowałoby jego przegraną. Brawa dla fana z plakatem, który nie dał go sobie wyrwać Maxowi podczas jego wejścia na ring. A przechodząc już do walki, no nie lubię, gdy wrestling jest zbyt fake niż musi, a tak było tym razem, gdy Wardlow dał radę sam wyrwać się z kajdanek, no ale cóż, bukujemy go na y, takiego potwora, no to już niech będzie. Gdy szanse się wyrównały, Wardlow wszedł na górną linę i wykonał nieco zboczowany Swanton Bomb, ale i tak szacun dla niego, że potrafi to dosyć bezpiecznie wykonać, bo gdy taki gość jak on wychodzi na górną linę, zawsze, zawsze mam flashbacki z tego, jak Lesnar prawie się połamał na WrestleMania, wykonując Shooting Star Press. Spears złapał jednak później momentum i po tym, jak M J F uderzył rywala poniżej pasa, Shawn wykonał swój finisher, ale nawet szybkie odliczenie go przez sędziego nie wystarczyło, by odnieść zwycięstwo. Udało się z low blowem, ale nie udało się z chairshotem, bo pomysł z uderzeniem rywala krzesłem nie udał się Spearsowi. Chairshota otrzymał M J F, Powerbomb Symphony otrzymał Spears. Na ringu pojawił się sędzia Remsberg, który odliczył do trzech, no i mamy wygraną Wardlowa. Za wyjątkiem akcji z kajdankami, walkę oceniam pozytywnie. Pytanie brzmi, czy M J F po raz kolejny przegra na pay-per-view. Jeżeli chcemy dalej oglądać Wardlowa w A E W, to na to wygląda, ale poczekajmy do niedzieli. Na backstage'u widzimy Jericho Appreciation Society, którym nie spodobało się to, że jeden z pracowników A E W miał na sobie koszulkę Moxleya. Nie spodobało się na tyle, że Jericho uruchomił swoje czarodziejskie zdolności i kolega otrzymał fireballa w twarz. Ostatnio było porównanie W W E Universe do A E W Galaxy, a tym razem usłyszeliśmy, padło słynne pytanie You know what happens? You know? Co było jawnym odniesieniem do listy Jericho z W W E. Kolejnym segmentem był chyba najważniejszy na tej gali, czyli starcie słowne między mistrzem a pretendentem. Punk zaczął spokojnie i z szacunkiem, podkreślając, że dla niego to tylko biznes. Doczekał się na swojego title shota i zamierza skutecznie z niego skorzystać już na Double or Nothing. Page jednak już od paru tygodni jest ewidentnie zagrzany na Punka i nie chce czekać do niedzieli, proponując, że zniszczy go już teraz. Przechodząc do sedna, przy gromkich chantach C M Punk, Hangman objaśnił Challengerowi, że w sumie to jest mu go nawet żal. Dodał, że jego dotychczasowa kariera w A E W nie robi na nim żadnego wrażenia. Nawiązał do tego, że jest w tej federacji od samego początku i będzie na pay-per-view bronił nie tylko pasa, ale i honoru całego A E W.
Tak sobie mnie to przekonało, bo w sumie jedyna osoba, której Punk do tej pory nie szanował, to największy heel ostatnich lat, czyli M J F. Podobne zdanie do mnie miał chyba też Punk, który stwierdził, że skoro Adamowi tak przeszkadza jego obecność w A E W, to w niedzielę będzie miał okazję, żeby coś z tym zrobić. Ale tak, żeby nie zapomniał, że bez C M Punka goście tacy jak on nie mieliby łatwo w obecnym świecie pro wrestlingu, że to on wy-, wydeptał te ścieżki, to on przygotował wzór, jak z gościa ze sceny niezależnej dostać się na sam szczyt tak jak on. Zaproponował, by Hangman zapanował nad swoim gniewem i uścisnął mu dłoń. Obojętność Page'a nie spodobała się Punkowi i o dziwo to on pierwszy odepchnął swojego rywala, za co otrzymał od niego cios w twarz. Sama konfrontacja na pewno nie rozwiała wąt-, wątpliwości, komu powinniśmy kibicować, kto jest dobry, kto jest zły w tym starciu. Ja, będąc subiektywnym, oczywiście jestem za C M Punkiem, ale publika też sama do końca nie wie, komu kibicować. Gadka Page'a o tym, że C M Punk jest niechciany w A E W, też no, jest dla mnie dziwnym kierunkiem, k-, który obrali, ale po części go rozumiem. No, zobaczymy na, na samej gali. Main event, mam, mam nadzieję, że dowiezie i Punk, y, z rywalem, który jest w sumie obecnie w lepszej formie fizycznej niż on, dowiezie i zobaczymy naprawdę fajne starcie. Kolejne starcie, które miało podgrzać atmosferę przed pay-per-view, to Private Party kontra Jon Moxley i Eddie Kingston. Wiedziałem, że w końcu do tego dojdzie i Jericho przerwał śpiewanie Judasa już po kilku pierwszych wersach. Oprócz Y dwa J'a w tej walce komentarzem raczył nas też William Regal z przeciwnego obozu. Po jednym małym zrywie od Private Party to oczywiście ich rywale kończą walkę zwycięską. Samo starcie było oczywiście tylko, tylko pretekstem do dalszego brawlu między teamami, których stypulacją na pay-per-view będzie walka Anarchy in the Arena. Coś nowego, nie będzie to walka stadionowa, yy, której nie chciał Moxley. Więc znaczy, uważam, że może wyjść spoko, jeżeli przedmioty będą użyte na, należycie i do, dostaną tyle czasu, by pokazać to, to, co potrafią. Szczególnie myślę tutaj w sumie o ekipie, yy, po której stronie przywódcą jest Eddie Kingston, bo uważam, że to pole do popisu dla tej piątki. Kolejną walką było starcie o pasy tag teamowe Ring of Honor między F T R a Roppongi Vice. I w tym momencie czas na kącik miłości F T R. Kocham ich theme song, kocham ich od kiedy są face'ami, kocham ich stylówę z tego Dynamite. Fani zgromadzeni w Las Vegas yy, ostatniego wieczora podzielają moje zdanie i mam nadzieję, że wy też, bo F T R na, na ostatnimi miesiącami, tygodniami to naprawdę złoto. Walka stała na naprawdę niezłym poziomie, powiedziałbym, że prawie że na poziomie pay-per-view. Roppongi Vice byli blisko wygranej, bo to oni jako pierwsi wykonali swój teamowy finisher, który na czas przerwał jednak Wheeler. Ale jak powiedziałby to Mariusz Pudzianowski, to i tak by nic nie dało, bo ku zaskoczeniu wszystkich na ringu pojawił się tag team United Empire, czyli Jeff Cobb i Great O-Khan, byli mistrzowie tag team I W G P z federacji New Japan Pro Wrestling, czyli zaczynamy też podbudowę już po, pod Forbidden Door.
Jeff jest naprawdę fajnym heavyweightem i już dawno mówiło się o jego ewentualnym transferze do A E W, ale jego kolega kompletnie nie zrobił na mnie wrażenia. Dwa botche, jeden przy ich teamowej akcji, drugi podczas wrzucenia Trenta w stół. Także zobaczymy, co dalej. Fajnie, że jest Jeff. Nie skreślam tego tag teamu, zobaczymy, co dalej. Kamera przenosi się na backstage, gdzie czekają na nas bracia Hardy. Matt zaczął od tego, że mimo iż dorastanie braci Jacksonów wyglądało podobnie jak braci Hardy, to tutaj podobieństwa się kończą. Nikt tak dobrze jak Matt i Jeff nie wie, jak trudno było im się przebić w tym biznesie w twardych latach dziewięćdziesiątych. Latach, w których Bucks by nie przetrwali, a Hardy uczynili z nich rewolucję. Gdy do głosu doszedł Jeff, stwierdził, że być może to ich ostatni run w ich karierze, ale zrobią wszystko, by był ich też ich najlepszym. Nawet Young Bucks w ich prime, będąc elite, nie będą w stanie prze- przeciwstawić się sile Delete. Szkoda, że nie usłyszeliśmy odpowiedzi Young Bucksów, pozostaje nam czekać na walkę na pay-per-view. Kolejny mecz był co prawda trzecią walką od końca, ale dla mnie był on pra- prawdziwą walką wieczoru, czyli triple threat między Rickiem Starksem, Swerve Scottem a Jungle Boyem. Kto według mnie jest obecnie na fali wznoszącej oprócz F T R? Na pewno Ricky Starks, który moim zdaniem przeżywa swój najlepszy czas w federacji, w czym może yy, myślę, że pomaga mu odsunięcie się od Taza, mimo że są razem w teamie, to jednak nie jest on jego takim stałym menadżerem. Początek walki również należał do niego, co skutkowało nawet chantami Ricky Starks. Był to naprawdę porządnie rozpisany triple threat. W decydującej fazie Absolute wykonał Rochambeau na Swerve'ie, ale tylko na to czekał Jungle Boy, który błyskawicznie przeszedł do swojego duszenia Snare Trap. Ricky przez długi czas nie chciał się poddać, co pozwoliło Stricklandowi dojść do siebie. Jungle Boy wyrzucony za ring, Swerve stab z narożnika i były lider Hit Row odnosi swoje najważniejsze zwycięstwo w A E W. Wiemy jednak, w jakim celu odbyła się ta walka, by, jak mówiłem po raz kolejny, podgrzać atmosferę przed starciem, tym razem o pasy tag team na pay-per-view. Po walce na ringu pojawili się duzi chłopcy z każdego tag teamu, a Keith Lee okazał się być turlającą się kulą śniegu, gdy wykonał swój dive za ring na Luchasaurusa i Hobbsa. Walka tych trzech teamów pewnie skradnie show na pay-per-view i na to też liczę. Po walce szybka przebitka na y, American Top Team, gdzie Dan Lambert obiecał Scorpio Sky'owi, że wręczy mu nowy pas T N T na Rampage, po tym jak tytuł zniszczyli ostatnio Sammy i Tay. Na ostatniej gali swoje promo wygłaszała Serena Deeb i wyszło to, powiedzmy, że w miarę okej. I przekonuje mnie bardziej niż Thunder Rosa, bo jej latino-angielski i jej promo z tej gali wyglądało moim zdaniem jednak odrobinę gorzej. Przy, przypadłością obecnych mistrzów A E W jest w sumie to, że dobrze ogląda się ich w gonitwie za pasem, a gdy już zdobyli tytuł, nie ma dla nich dobrych pomysłów i zainteresowanie spada. Liczę, że przynajmniej nadrobią to dobrą walką na Double or Nothing, bo stać na to obie panie.
Zostajemy przy paniach, bo kolejną walką było starcie półfinałowe w turnieju Owena Harta między Britt Baker a Toni Storm. Ta walka to było dla mnie takie trochę make or break dla Toni. Albo zrobisz dobrą walkę z Britt, albo jesteś overrated. No i co mogę powiedzieć? Ładna buźka i fajny tyłek to chyba jednak dalej największe atuty Toni, odkąd trafiła do A E W. Nie wiem, może oczekuję od niej za dużo po tym, jak pamiętam jej dobre walki choćby z Mae Young Classic w W W E. I w walce sam finish, no mocno śmierdzący, najgorsza chyba walka na tej gali. Po tym jak Britt prosiła, by nikt nie towarzyszył jej obok ringu na rampie. Podczas walki pojawia się tam jednak i tak Jamie Hayter. Najpierw prawie pomaga Storm w odniesieniu zwycięstwa przez roll-up. Później jednak to Britt wykonuje ten najbardziej śmiercionośny ruch w historii wrestlingu. Podtrzymuje się lin, sędzia waha się z od-, odliczeniem do trzech. Hayter niby stoi koło ringu, ale nie, nie, i tak nie, od-, nie, nie odwraca niczyjej uwagi. I D M D wygrywa. Liczę na wygraną Kris Statlander w drugim półfinale z Ruby Soho. I chociaż dobry finał tego turnieju, bo jak chodzi o turniej damski i męski Owena Harta, to męski wyglądał dużo lepiej. No i main eventem tej gali był właśnie półfinał męskiego turnieju, w którym zmie-, zmierzyli się, y, Samoa Joe i Kyle O'Reilly. Wspominałem w ostatnich short-, shortcutach, że nie jestem fanem O'Reilly'ego, ale tutaj w parze z Joe stworzyli całkiem ciekawe widowisko, pewnie dzięki temu, że ich style się do-, dosyć pokrywają, a inaczej było właśnie wtedy z Jungle Boyem. Dużo strikingu, panowie sobie nie odpuszczali, choćby potężny forearm od Joe, y, za ringiem, który zmiótł Kyle'a z planszy. Ostatecznie po paru ładnych minutach młócki to Grubcio posłał Kyle'a do snu i zmierzy się z Adamem Colem w finale turnieju. Zapewne po to, by jobnąć liderowi Undisputed Elite, który potrzebuje jakiegoś zwycięstwa w swojej karierze w A E W, bo na razie nie, nie dzierżył ani żadnego pasa, ani nie wygrał żadnego turnieju, więc pewnie będzie to początek, y, zwycięskiej ścieżki Adama, y, w A E W. Samą galę oceniam pozytywnie. Zrobiła to, co musiała, będąc ostatnią przed pay-per-view, więc za to plus. A co do samego pay-per-view? Planuję zrobić to tak, że jeszcze w niedzielę ukażą się predykcje Double or Nothing, a w poniedziałek omówienie, więc czekają Was w sumie trzy materiały w przeciągu kilku dni, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, a pay-per-view wypadnie super. Mówił dla Was Cezar i słyszymy się jeszcze w tym tygodniu.